Hej, to jest już trzeci od odcinek na moim kanale. Jestem z Hajkanią i Tryhardzikiem. I też jest...
Nie wiem, Kazimierz rozpierda...
Kazi... Też powrócił Kazimierz.
Sorry.
Ja, jak stary dobry człowiek.
Idź ty. No.
I w tym odcinku robimy ten.
Ja idę kopać.
Idziemy... Hajhania, wracaj tu. Hajhania, wracaj tu.
No, ale ja potrzebuję diamenty.
Będziesz mieć żelazną zbroję. Dobra. Masz... Trochę, sorry, że takie trochę zużyte, ale... Kub... Y, Kazimierz. Masz buty.
Jest?
I ja wam zrobię resztę zbroi.
O, dziękuję. Nie, nie no, bo ja w drugim odcinku mnie nie było i widziałem, że ty masz już właśnie zdobyłeś, byłeś w jakimś podziemiach. <clears throat> Tam
Kazimierz, gdzie ty jesteś? O, Kazimierz.
no.
Tu jest.
Mam zbroję dla ciebie.
Patrz, co mam. Masz. I masz to.
O, dziękuję. O, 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 wow, oj, oj.
I teraz... Czekaj.
Bo ja miałam cztery, cztery diamenty, to zrobiłam ci też. E, no.
Dziękuję. Nie wiem, jak wam dziękować.
Dobra. Hajhania też masz.
Czemu my jesteśmy w ogóle w moim domu? Jeszcze nie jest zrobiony, ale e, są zrobione już tu moje e, te, więc e, i to jest
Yy, nie
Dobra, tryhardzik, jeśli każdy będzie mieć diamentowy miecz, to ci też zrobię.
oznaka mojego domu.
Chodź. Masz.
a mo mogę,
No każdy ma.
Masz.
mogę to? Mogę to?
Dobra, i teraz...
Dziękuję.
No chyba ci śnisz.
Ale nie całe, nie całe.
Dobra, możecie się nie kłócić.
Czekaj.
Połowę, no.
Możecie się nie kłócić. Dobra, dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Tak, tak, tak.
Czekajcie, tylko zrobię jedzonko dla siebie.
Chodźcie, bo... I teraz idziemy szukać Nagi.
Też, też, też.
To, to jest pierwszy boss w Twilight Forest. On jest... On dostał buffa. Mocnego buffa. Bardzo mocnego buffa. Dobra.
O mój Boże, ale sk-
Kazimierz, chodź. Kazimierz.
I ta, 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 tak?
Kazimierz, wracaj tu. Chodź tu.
chodź, e, Borys, jeszcze wracaj tam.
Dobra. Chodź, Kazimierz.
I, i dajesz kaczucha i dajesz, czekaj, czekaj. Y, um,
Dobra, co? Um.
co tu się działo, gdy mnie nie było?
E, Okej, dobra, dobra.
E, ne, em, dużo.
Pum.
Bum.
Dobra.
Nie znam.
My szukamy y, takiego jakby alla kwadratu.
O.
Znaczy to teraz kwadrat nie jest, to jest taki wielokąt jakby.
Kwadrat.
I to jest takie, sz- to jest szare obramowanie ma. Można do niego wejść i to jest duże. Więc takiego...
Wow, wy wiecie, co tutaj są? Tutaj są
Renifery.
A to się...
sarny
A ja znalazłem...
i e, te. I inne.
A ja znalazłem czterolistą koniczynę. I domek.
Co to takie ty?
Domek. Jelenie. Sarny to są.
Jakby co, w tych domkach nic y, nie ma.
Jelenie. E,
W tych domkach nic nie ma.
Em, znalazłam
e,
Ty!
jakiś, e, jakieś coś.
pomocy.
Ej, czemu ja, zn- czemu ja znalazłam jakieś
Pomocy.
Ty!
pomieszczenie, w którym e, e, jest, e, coś się podpala? Błagam was, przyjdźcie tutaj do mnie.
Ty! Tu jest... To jest różowa owca tu.
Pokaż.
Ej, bo tutaj jest jakiś domek.
To jest dosłownie różowa owca. W tych domkach nic nie ma.
Ej, ja zna...
W tych domkach nic nie ma. W tych domkach nic nie ma, uwierz, tam nic nie ma.
Ale nie, ja tutaj znalazłam spawner tych szkieletów.
No tak, ale tam... To, to są y, zmodyfikowane baśki. Jeśli ktoś ogląda...
Dobra, ale poczekajcie. Poczekajcie, bo tutaj, e, tutaj jest jakaś ta.
O! Tryhardzik, pamiętasz, jak znaleźliśmy diamenty na takim tym?
W ogóle...
Te diamenty tu są! Dosłowne diamenty.
Dobra.
Na jakim poziomie?
Chodź.
E, czemu to jest...
Czekaj. Ej, czemu tutaj jest jakaś ta?
Na, na pierwszym poziomie znalazłem. Te, teraz jak się wydostać stąd?
Tu, patrz.
Mam nadzieję, że wy sobie łóżka wzięliście, nie?
Nie.
E, nie bardzo.
Ale tutaj, nie, tutaj są e, te. Biorę. Biorę. Fajne te.
Dobra, y, to a my szukamy czegoś innego.
Wow, mam spawner tych.
Um,
O.
Dobra. Jakaś kolumna z obsydianu.
Nie!
to nic.
Nie gadaj.
Czekaj, gdzie wy jesteście?
Wiewiórka. Ja jestem w tobie.
Znaleźliśmy jakieś podziemne ten.
Ej, dobra, chodź, wracamy do nich, wracamy do nich.
E, jakieś nie wiadomo coś. Pod, coś podziemnego znaleźliśmy.
Oki.
Borysem. Co nie, Borys?
Ej, chyba Borys.
To wyjdźcie, wyjdźcie. Wyjdźcie.
Borys, chodź. Nie, nie bij. Bo ja i tak i tak mam e, trochę, mm, muszę, potrzebuję tych. No tych.
Czemu Borys? Czemu Borys się, się nie, od, nie odzywa?
Właśnie zastanawiam się.
Co to jest?
A tam była jakaś ta. Tam był, chodź, chodź, Borys.
Ja, jakaś mucha do mnie wleciała.
Tutaj jeszcze jest.
Jestem, jestem tryhardzik.
Poważnie?
Y, tryhardzik, chodź, bo tutaj jest była ta.
Jakaś gruba mucha. Ej, ja, ja idę, ja idę zamknąć e, okno.
Tu nic nie ma.
Dosłownie mucha taka gruba. Eee.
Czyli krowa mucha. Krow. No nie, ja się pod... Nie, nie!
Krowia mucha.
No jest taka
O.
O, bagna! Dobra, tu są bagna.
krowa mucha.
Ja. Studnia.
Tutaj, tutaj sobie, tutaj e, do tego nie wchodźcie, bo to do, daje wam e, głód.
O!
To daje wam głód.
A patrz, wiecie, e, patrzcie,
A.
Zaznaczcie sobie.
patrzcie, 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 co mam.
Bo to będzie nam potrzebne w...
Ej, to, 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 to smerf, smerf, jakiś smerf, smerf.
Eee, co?
Smerf jakiś.
Ło, co dostałeś?
Ej, ale słuchajcie, ej, posłuchajcie mnie, tam coś jest, bo to jest bardzo głębokie.
Książka, ale to jest gówno. Nie, tutaj nic nie ma.
A, okej.
Czekajcie, bo u mnie jest jakiś glitch.
A co to za książka?
Mam glitcha.
Ej, ej, co, co to za książka? Ktoś czytał tą książkę?
Znaczy ta książka...
E, Antek.
Ale tam nic poczy- pożytecznego nie ma. Ale dobra, chodźcie, poszukamy nagi.
Czekajcie, bo mam glitcha. Czekajcie, czekajcie.
Chyba.
Poczekajcie, proszę, bo mam glitcha.
Dojdziesz po mapie.
Dobra.
Dobra, poczekam na was. Hej, Hania.
Mam głód. Czekaj, bo mam głód.
Nie wiem jak wy, ale ja sobie pozbieram te, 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 te słoiki z...
I potrzebuję. Ja chyba sobie te lata, e, te słoiki sobie też pozbieram.
No one są takie cute, one są takie cute.
Ej, bo ej, pewnie w te słoiki będzie można włożyć te, ym, jak to się nazywa? Świetliki. Bo widzisz, ile tu świetlików?
Jo, tutaj są świetliki. Już dane. Czemu tam jest coś pomarańczowego?
Też sobie zbieram.
Tam coś jest pomarańczowego?
Znalazłam jakieś opuszczone miejsce.
Dobra, ale haj Hania, chodź tu.
Czekajcie, bo znalazłam jakieś opuszczone miejsce, ale to chyba nic nie ma.
No chodź. No nic, o!
No, znalazłam jakiś dom! No, czekajcie.
O, tutaj też.
A, to była, to jest to
O, pieski.
Osy na domek.
samo, co tam było.
Tutaj, tutaj też trzeba te...
Ty, bo ja nie widzę was na mapie, bo wy
E, to
Zbieram.
gdzieś ode mnie odeszliście trochę dalej.
jest... Nie, nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam. Bo tam, znaczy...
Ja was nie widzę, bo wy jesteście za dalej. Ej, jak e, zrobię mapę?
No to otwórz sobie mapę.
Jak otworzyć mapę?
J.
Jo.
Na J.
Czekaj, to jest...
Ogólnie, nie żeby coś, ale yy, yy, panda cały czas yy, gada i ja, nikt nie może nic powiedzieć, <laughs> żeby jej nie przerywać.
Na Z Tiger. Dobra, musimy kompletnie inną stronę iść, bo tam są dwa bossy, bo w każdym biomie są dwa bossy.
Jakby sawanna i ten normalny biom to jest praktycznie to samo, więc...
Powiedzmy, że... Mm, Po, powiedzmy, że jestem przeszykowany.
No. Okej. Dobra. Chodźcie.
Te, te drzewa są ciekawe. Moim zdaniem te takie.
No.
Czekajcie, bo was znajduję.
Ty dosłownie jesteś w jakimś domku.
No. Bo znalazłam jeszcze jeden taki. Taki sam znalazłam jeszcze jeden. Co był przedtem.
Ale w tych domkach nic nie ma.
Gdzieś tutaj był ten. Nie no, znaleźliśmy z, z Borysem, był taki przemit.
Tam, tam była jakaś skrzynka z jedzeniem.
A coś pożytecznego?
No i teraz szukam, czy jest ten.
Co?
A coś pożytecznego?
No było. Była, bo jest, są dwie mapy, mam.
Jedzenie.
Mam dwie mapy,
A ja byłem głodny, a więc dla mnie pożyteczne.
No chodź, ka- chodź, haj, Hania.
więc jest ten. Czekaj, muszę zobaczyć.
Ja, ja ci dam lokalizację, ja ci dam lokalizację, słuchaj.
Coś...
E, ja ci wyślę na mapie teraz, teraz lokalizację, na, na, znaczy na czacie ci wyślę lokalizację i będziesz musiała... Yy...
Już was widzę.
Aha.
Nie widzisz. Nasza zakazy...
No. Widzę was. Wszystkich.
Ale
W takich domkach to...
I kolejny domek mam.
jakby co, da, dałem ci naszą lokalizację.
No to, to jabłko.
Barany tu są. Ej, czemu tu są barany?
Omega Enchanted Squirrel z Pet Simulatora.
E. E, okej. Dobra, szukamy Nagi.
E, z, e, znalazłam miejsce, w którym są pewnie te. Um, a, albo nie.
Szukamy Nagi.
No, już idę.
Szukamy tego bossa. Chodźcie.
Byliście w tym domu?
Tak, ja byłem. Ja byłem.
Czekajcie, sprawdzę, czy przypadkiem tutaj też nie ma miejsca tego jak ten. O. Jest.
No dobra, chodź.
No ale jest miejsce to i tam jest jedzenie. Było. Nie ma tutaj? O, tu jest. Uważajcie.
My, my dosłownie jesteśmy kilka...
Na co?
Dobra, bo tam wybuchło miejsce.
Kilkanaście... My dosłownie jesteśmy kilkanaście klatek e, od ciebie. No chodź.
Bez przesady, to jest może jakieś sto kratek? Nie, w sumie nawet nie, jakieś pięćdziesiąt.
No poczekaj, bo tutaj jest dużo jedzenia i ja potrzebuję, bo ten.
Pokaż, bo mi jest przydatne jedzenie.
Tam jest jakaś dziura i tam jest e, skrzynka pułapka i tam jest T N T. Ale tam w środku jest jedzenie.
Wiadro mleka, butelka wody, cztery ziemniaki i pieczony dorsz. No to...
Bo wszystko wzięłam. Bo wszystko wzięłam. I było tam, e, była tam mapa.
To jest ten obraz.
A do czego mapa?
Nie wiem, mapa, że miejsca była.
Teodor.
Była.
A, do...
Ła.
Bo ja ją wzięłam.
Czekaj, jak miejsce?
I jakaś e, hali coś tam.
No.
No, niszczę to.
No, to mnie zwalił.
Dobra, chodź. Idziemy szukać pierwszego bossa.
No. Żebym ci zaraz...
Taki żarcik.
Mhm, mhm. Ale śmieszny.
O, króliczek.
Gdzie?
Dobra, chodźcie.
No.
Idziemy...
Ej, a, a co, co a co, a co wylatuje z sar, sarenki?
Idziemy szukać bossa.
Jakiś Ravention.
A, okej. A my tu nie byliśmy?
Nie.
Nie.
A wy się nie boicie, że zgubimy portal?
Nie no, portal...
Em,
Portal jest blisko, jest tutaj gdzieś.
No, możemy sprawdzić na mapie zawsze.
No niby tak, ale wiesz.
Ja sobie tam zaznaczyłem mniej więcej, gdzie jest portal.
Okej.
A to jest tam, gdzie były te bagna? Czy gdzie?
Obok bagien, bagien to było.
obok centralnie tam ja się, tam ja poszłam akurat.
A, no to, no to ja tam zaznaczyłem. Te bagno.
A udostępnicie mnie i nie bierzecie?
Chodźcie szybciej.
Okej.
Znaczy... Znaczy, kiedy, kiedy będziemy wracać, tak będziemy... I tak, i tak. W sumie ja mam łóżko. Do jednego łóżka cztery osoby m- mogą mieć. O, czarny las. To jest kolejny...
A to jest to, gdzie, a to jest to, gdzie jest ta naga?
Nie, to jest ko- kompletnie inny biom.
O, jaki ciemny.
A, to jest innym, bo...
Ciemny jest.
Bo to czarny las. Dobra, chodźcie.
Niger, Nigerowy las, e to?
Eee, ja to wytnę.
A, no dobra.
Nie no, żartuję.
Ło, patrzcie.
O, chodź.
Wytnij się, wytnij.
Tam jest blok tego, y, lapisu.
Po co ci lapis?
Super.
Żeby zenchantować.
Idziemy szukać pierwszego bossa. Nie zatrzymujmy się.
To jest więcej czarnego lasu. Nie zatrzymujemy się, bo po prostu...
Czemu?
Ej, a my możemy do tych słoików e, włożyć te te? Bo, bo byśmy od razu mieli takie pochodnie.
Um,
Znaczy, to, to jest... Jeśli zbierzesz z tych słupów, to od razu będziesz mieć tam świetliki. Od razu.
Nie, ja nie mam świetlików.
grzybowy las. Ciekawe, ciekawe.
O. Labirynt.
O, już masz.
Nie, nie, to nie ten.
A, ze z tymi psami.
Jo.
I, a to nie jest przypadkiem to z tym?
Nie wchodź tam, nie wchodź tam. Bo to bije.
A, bo to zabije. To mi bije H P.
Nie mogę otwierać.
Bo to jest jakieś chińskie.
Omega to jest świetlik.
Aha, tutaj nic. O, dobra, fajnie.
Mam świetlika na głowie.
Jo.
A ja patrzę, czy tutaj nie ma żadnych skrzynek.
U?
Jakby co, możecie zakładać świetliki.
O kurde, o kurde, o kurde. Zabiję mnie, zaraz ginę, zaraz ginę. Nie żeby coś, ale zginę.
Gdzie ty jesteś?
W labiryncie, bo, bo ja...
O, a ja mam, e, e, mam skrzynkę, w którym jest z obra- e, labiryntu e, skrzynkę tej, e, w której są fajne rzeczy.
Wyszedł. Jak ci mały pająk ze szkieletem na grzbiecie. O, zabiję. O nie, zabiję.
A, a bo to jest żywopłot. Dlatego z tego się ginie.
Mam e, świetlika. Weź e, tamte.
No tylko, że pies ciebie goni.
Dobra, wyjdźcie, wyjdźcie z tego. Wyjdźcie i wyjdźcie.
Nie, bo tutaj są dobre rzeczy.
Nie, nie ma tam dobrych rzeczy.
Ja rozwaliłam to.
Tu nie ma dobrych rzeczy.
O, fajne. Było.
Jak?
No.
Dobra, chodźcie.
Kolejne. No.
Jakieś bardzo malutkie pajączki.
Wkurzające są te pająki. Ale one nic nie zadają.
Dobra, chodźcie!
No ja idę, ja, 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 ja cały czas za tobą idę.
No już wiemy.
Właśnie widzę. Tylko komuś się nie chce.
Wiemy przecież. Chcieliśmy zebrać rzeczy.
Tam nic dobrego nie ma.
Ja nie musiałem. Ja czekałem na ciebie.
Ja musiałam. Bo tam były rzeczy.
Dobra, poczekajmy na nich.
Fajne.
Czekajmy na nich.
Je!
Jesteśmy z tyłu was.
Wpadłem do cave'a. Czemu ja nigdy nie widzę cave'ów?
Ech. Wiecie, czego szukamy, nie?
No.
Ej, jakiś bo
Jakby zrobiliśmy kółko, bo ja widzę, że idziemy w stronę tego waypointa. Tego do bagien.
Wiem.
mapa się przestawiła na ziemię.
U mnie jest cały czas noc.
Znaczy, no jest noc.
To po prostu jest taki... Tutaj nie, w Twilight Forest nie ma dniu i nocy.
A to jest zawsze noc.
Znaczy... Nie, znaczy...
To jest takie po prostu po środku.
No jakby...
No ale nie, bo cały czas widzę gwiazdy.
A może to są jakieś meteoryty, które zaraz na nas spadną?
Nie.
Są gwiazdy.
<gasps> Pieski.
Mam, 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 mam.
O, Antek znalazł y, tego bossa.
Tak.
Aj, duża ta struktura. Struktura.
To jest boss.
No, e, zauważyłam, e, albo chyba mi to Antek pokazywał kiedyś i tam są, i tam jest chyba ten, e, ten, ten.
Dobra, chodźcie. Tylko... O, już się aktywował. Już się aktywował.
No to super. A to nie...
On tu jest, on tu jest, on tu jest, on tu jest.
No to jest wąż, to jest wąż.
To jest naga. To jest bazyliszek.
O kurde, o kurde.
To ma mało życia.
Ła.
Ja? Ja sobie...
Jak to mało życia? To ma ogromnie dużo życia właśnie.
No dwieście. To ma dwieście życia.
sto, sto serc to ma. To ma sto serc.
Ła. Ła.
To wcale nie jest tak, że właśnie se będę robić. Um, przepalam sobie żelazo w tym momencie.
Ła. No ale chodź, Kazimierz.
Który już nie.
Ała, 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 ała.
Ale ja nie. Ja, ja sobie.
No chodź tu, bo ta naga nas zabija.
A ja szybko sobie skraftuję tarczę, bo ja tylko wyjdę do niego i mnie zabije od razu. Szybko. Będzie dwie sekundy.
A ja nie mam tarczy.
A ja wolę.
No ja też nie mam tarczy.
A ja wolę.
Au.
Ła. Ła. Czemu to ma takiego knockbacka?
O. A tylko jedno.
Czemu to się tak sfokusowało na nas?
trzynaście H P. trzynaście. Dobra.
Zabiłem to. Aj.
Je!
Kuba nie dostał osiągnięcia.
Kuba nie dostał ani... Yy, osiąg- Czemu u mnie jest tak jeszcze głod dwa?
O. Dobra, ja wziąłem wszystko.
Aha, wszystko zabrali. Fajnie.
Nie, wszystko.
Znaczy, ej Dora. Ej Dora, masz... Macie achievement, macie achievement.
A też mogę?
A nie, to ja achievementu nie daję.
O, ja dostałam, ja dostałam.
To nie daje achievementu.
Ale to daje ten, e, ten, e, ten daje. Jak to było? Może tutaj są jakieś rzeczy?
Nie, nie ma, nie ma.
Nie.
Dobra, mamy pierwszy...
Ale patrzę, czy przypadkiem nie ma jakichś tych.
Mamy pierwszy boss. Chcecie pokonać drugiego bossa? On jest łatwiejszy.
No, możemy dzisiaj pokonać kilka bot bossów.
Nie no, mo...
E, ja tutaj nigdzie nie widzę jakichś skrzynek, więc e, tutaj tylko był boss.
Bo tutaj nie ma.
Aha.
No, tak, tylko tutaj jest boss.
E, mi ty chyba kiedyś to pokazywałeś i tutaj był, e, to właśnie tym, e, ja myślałam, że to jest po prostu z Harry'ego Pottera jakieś.
E.
Bazyliszek, bez, y, który normalnie się słucha jakiegoś y, Harry'ego Pottera.
To, to jest bazyliszek, który jest wężem, wiesz? Bazyliszki to, są, to jest rodzaj węża.
Dokładnie tak.
Wiem.
Więcej bagien.
Kazimierz, chodź za nami, a nie, że się oddalasz.
Faktycznie.
Teraz musimy poszukać ee, takiej wieży. Tryhardzik wie, o jaką wieżę mi chodzi.
Wiem, wiem.
Jak ja stąd wyjść?
Ej, tutaj nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź. No normalnie, tam musisz wykopać przecież ten.
No tutaj są bagna. Hmm.
Dobra, ja mam bloki, więc yy, wyko- przekopię się przez nie.
Ej, może tam... Ej, dobra.
Albo tędy wej przejdę. Tutaj jest em, ta.
Ej, dobra, ja idę tam...
Em, przejście.
Albo dobra... Y... Weźmy się rozdzielmy, rozdzielmy się. Nie wchodźcie do bagien, po prostu zostańcie w tych takich e, zielonych jakby strefach, tylko nie do bagien, nie do czarnego lasu i nie do takiej świątecznej targi.
Y,
No, tylko na mnie chwilę poczekajcie.
Ale każdy się rozdziela.
Ale każdy się rozdziela.
W sumie mogliśmy tam pójść.
Ej, Antek, An, An, Antek w tym momencie zrobisz cięcie, okej? Wiesz dlaczego?
No.
Bo chciałem się ciebie spytać, kiedy będzie koniec filmu, bo po pierwsze nie może on trwać godzinę, a po pokaż hełm. Zrób, zrób za, tak na, na dół, na, na dół. Ej, co to jest?
No świetlik, można go założyć.
Świetnie. E, dobra, to, to już by było na tyle z tego filmu. W kolejnych filmach pokonamy więcej bossów e, w Twilight Forest. I też będziecie mo- i też
Owszem.
Jak ja mam go założyć, tego ś- e, świetlika?
i też możecie wchodzić na kanał e, Kazimierza. Tam będzie nowy film, albo już jest, kiedy to wysyłam. Więc bajo!
Narko.
Papa.